I skoro ja się dogadałam ze swoim krytykiem wewnętrznym, Ty też możesz się dogadać ze swoim krytykiem, czy swoimi krytykami, krytyczkami wewnętrznymi. I mam na to dowody nie tylko w postaci mnie samej, ale też w tej chwili to już kilkuset uczestniczek, które przeszły przez moje warsztaty pracy z wewnętrznym krytykiem i rozwijania w sobie tego łagodnego, życzliwego głosu. I pamiętaj, że krytyk wewnętrzny nie jest twoim wrogiem, nawet jeśli tak się wydaje. On chce dla ciebie dobrze, no i właśnie bardzo dziwnie to komunikuje. I to, co mówi twój krytyk wewnętrzny, nie jest instrukcją do wykonania. Nie chodzi o to, żeby słuchać tego, co on do ciebie mówi na powierzchni, tylko tego, co tam jest ukryte pod spodem. I pamiętaj też o tym, że większość tego, co mówi o tobie twój krytyk wewnętrzny, nie jest prawdą. Oczywiście tam czasem są jakieś ziarenka prawdy, takie maluteńkie, albo czasem tam jest prawda na twój temat, ale na twój temat ciebie z przeszłości. A to już jest zupełnie teraz nieaktualne.